Naprawdę, naprawdę bardzo mi miło, że mogę tu wystąpić i pozwolę sobie powiedzieć coś, co w jakiś sposób będzie kontynuacją tego, co powiedział przed chwileczką Andrzej. Mianowicie będę <clears throat> mówił, jak ja widzę perspektywę naszej pracy i w ogóle rozwoju edukacji w Polsce, edukacji wyższej w kontekście tego, co nam zafundował ostatnio Sejm i prawodawcy, łącznie z ministrem, który ostatnio podpisał dwa istotne rozporządzenia. Jedno o nauczaniu zdalnym, a drugie o krajowych ramach kwalifikacji. Są w internecie. Jeżeli mówimy o edukacji, to warto sobie zdać sprawę z tego, że edukacja jest jakąś twórczością. Jeżeli jest twórczością, to jest to działalność absolutnie indywidualna, bo tylko pojedynczy człowiek i jego umysł jest w stanie coś wytworzyć. A jeżeli tak, to potrzebna jest wolność i swoboda. Ponieważ jeżeli nie będzie wolności, jeżeli nie będzie swobody myślenia, kwestionowania zastanej rzeczywistości, nie da się nic nowego wymyślić. Będziemy mieli w ten czas sytuację taką, że tkwimy w tym, co znamy i nie posuwamy się w żaden sposób naprzód. To pytanie jest teraz, jak wygląda to, jak, jak wygląda, gdzieś to się przeskoczyło mi do góry, tak jest. Co, jaki jest świat, w którym funkcjonujemy? Świat się zmienia, co powiedział Andrzej, nie wiadomo, co będzie. Wiemy na pewno, że świat się zmienia znacznie szybciej naokoło uczelni, niż uczelnie się zmieniają same. Co z tego, proszę Państwa, wynika? Otóż wynika to, że musimy zadać sobie pyta- dwa pytania podstawowe. Jaka jest misja uczelni? Jaki jest produkt uczelni? Co właściwie uczelnia produkuje i kto ten produkt odbiera? Jeżeli nie potrafimy odpowiedzieć na te dwa czy trzy pytania, nie będziemy wiedzieli, jak modernizować funkcjonowanie uczelni. Co więcej, uczelnia, żeby sprostać, nawet odpowiedziawszy sobie na te pytanie, ja nie odpowiem w tej chwili, bo nie wiem dokładnie, jak to wygląda, a na pewno nie wiem dokładnie, jak to wygląda w świetle obowiązującego prawa. Jeżeli uczelnia ma sprostać, to musi móc eksperymentować.
Ja to jest wyraźnie sprzeczne z tym, co sobie wyobrażają prawodawcy. Bo otóż prawodawcy uważają, że mogą drogą ustaw zaprojektować przyszłość. I tak zrobiono w tej chwili. Nie wiem, jaki będzie z tego skutek. Jak przeanalizowałem to, co te ustawy, to z tego wynika, że, o czym na końcu w podsumowaniu powiem, że bardzo dużo będzie trudności, ale jest również pewna szansa. I tak mniej więcej to będzie wyglądało. Jak wygląda w takim razie ta przyszłość w świetle tego, tej ustawy? Otóż ustawa na pewno nie ruszyła paradygmatu Uniwersytetu Humboldtowskiego. Znaczy ten paradygmat uczeni uczą studentów został utrzymany. Z tego wynika, że w dalszym ciągu na uczelniach będzie się przedkładać pracę naukową ponad dydaktykę. To nie jest chyba dobre, tym bardziej, że jest anachronizmem pewnym wyobrażanie sobie, że kuźnią postępu technicznego są uczelnie. Kuźnią postępu technicznego są raczej, jest raczej gospodarka i korporacje. To jest sprawa niejasna w tej chwili. Ale jedno, jedno znowu pozostaje pewne w, kon, w kontekście tego, tego paradygmatu, że nie została ruszone ta istota uczelni wyższej, to znaczy pewne struktury feudalne, z feudalnej zależności, nie ruszono wsobnej produkcji kadr, to znaczy najlepsza kariera jest od studenta do członka panu na tej samej uczelni. I co zostało w dalszym ciągu utrzymane, to jest powiązanie liczby godzin i liczby studentów, czyli możliwości pracy człowieka, pracownika naukowego z liczbą godzin, które ma, a to w konsekwencji liczba studentów. To są, powiedzmy sobie, te... No stan jest taki jest, jaki jest. Pytanie, pytanie, pytanie jest, po co jest uniwersytet? Nie zostało rozwiązane. Można podejrzewać, że jednak utrzymano starą zasadę z P R L-u, mianowicie, że y, Uniwersytet kuźnią kadr dla gospodarki socjalistycznej, no w tym momencie już nie socjalistycznej. Ale w każdym razie tak, takie jest wrażenie, jeżeli się czyta ustawę, że uczelnia ma odpowiadać na zapotrzebowanie gospodarki. Co oczywiście jest niesłychanie krótką perspektywą. Dzisiaj zapotrzebowanie jest takie, jutro jest inne. Pytanie właściwie, co ma wytwarzać uczelnia. Wydaje mnie się osobiście, że uczelnia powinna przede wszystkim dążyć do podniesienia poziomu wykształcenia społeczeństwa. A gdzie będzie pracował taki komandos wiedzy, to jest zupełnie obojętne. Może skończyć Akademię Sztuk Pięknych i pracować w hucie. Tam też się znajdzie dla niego praca. Natomiast musi być, musi być, mieć zdolność do mobilności. Tak mnie się wydaje. Tego w ustawie, to, na to pytanie ustawa nie odpowiada. Pojawia się pytanie, po co było robić tę reformę? To jest oczywiście pytanie, na które jest łatwo odpowiedzieć, bo wszyscy wiedzą, że byliśmy niezadowoleni z, ze stanu naszej edukacji wyższej. Mieliśmy zbyt mało prac, zbyt kiepski poziom absolwentów. Na to skarżą się pracownicy H R różnych korporacji, że przychodzą ludzie z bardzo dobrymi kwalifikacjami, mają bardzo dobry dyplom, ale nie są przystosowani do funkcjonowania i trzeba ich uczyć od nowa różnych bardzo potrzebnych rzeczy. To mi przypomina taką anegdotę, właściwie historię rodzinną, kiedy w dziewiętnastym wieku jeden z przodków skończył uniwersytet summa cum laude, pojechał bez układu Schengen do pracy do Paryża, tam się spotkał z dyrektorem, który go przyjmował do pracy, pokazał mu dyplom, on ten dyplom złożył i powiedział, a teraz niech pan powie, co pan potrafi. I to tak mniej więcej jest. I teraz przechodzimy do tego, co zrobić. Czy mamy szansę zrobić? Jeżeli chcemy, żeby dostosować edukację do zmieniającej się gospodarki, musimy być wolni. I są takie moim zdaniem cztery prawa wolności uniwersyteckiej w zakresie edukacji. Prawo wyboru treści i sposobu certyfikacji, prawo wyboru formy, prawo wyboru rodzaju zajęć i prawo wyboru sposobu kształcenia. Spróbujmy zobaczyć, jak to wygląda w nowej ustawie.
Dotychczas ograniczała te wolności pragmatyka kariery akademickiej. No to już o tym mówiłem, przedkładanie pracy naukowej nad tym, ale także minima kadrowe, pensum dydaktyczne, kwalifikacje kadry, co jest oczywiste, jak mamy dobrą kadrę, możemy lepiej działać, jeżeli mamy kiepską, no to no, no oczywiście liczebność. I trzy rzeczy, które są, znaczy dwie rzeczy są w tym wszystkim nowe, to są krajowe ramy kwalifikacji, które zastępują dawne standardy nauczania i miara wartości przedmiotu, czy wiedzy przekazywanej, czy kompetencji przekazywanej, która dotąd była podawana w godzinach programowych, dziś jest poda- ma być podawana w punktach zaliczenowych, czyli zwanych S I P S. Ale na to nakładają się przekonanie ministra, że on odpowiada za poziom i kwalifikacje poszczególnych absolwentów. I w związku z tym musi być bardzo silny nadzór nad funkcjonowaniem szkół w zakresie dydaktycznym, w obszarze dydaktycznym. To jest ewidentne. Jeżeli się popatrzy na historię e, krótką, miesięczną, e, formułowania e, rozporządzenia ministra na temat wykorzystania zdalnego nauczania, e, to można prześledzić, jak to było. Pierwszy projekt był taki, że mieliśmy, było dopuszczalne pięćdziesiąt procent godzin zdalnych dla studiów stacjonarnych i nic nie było powiedziane na temat studiów niestacjonarnych, czyli sto procent prawdopodobnie dopuszczalne w domyśle. Laboratoria były możliwe, wirtualne. No, te rzeczy, które miały być ręcznie wykonane, trzeba było wykonać oczywiście ręcznie. No i nic nie było powiedziane na temat zdawania, znaczy egzaminów, gdzie one mają być, jak mają być przeprowadzone. Po miesiącu się zmieniło, zostało sześćdziesiąt procent, egzaminy w, w, w siedzibie uczelni. No, laboratoria się pojawiły, że oczywiście może być taka forma, że tak powiem, wspomagająca, więc to jest takie rozluźnienie, ale poza tym nic nie zostało. Ale ta, ta ustawa przynosi dwa elementy, które mogą, mogą przynieść duże zmiany. To jest K R K, czyli Krajowe Ramy Kwalifikacji, które są bardzo niejasno napisane, wobec czego bardzo szeroka interpretacja może być zastosowana.
Drugie to są te E C T S. I tu się kryje taka cienkość w tych E C T S-ach. One mogą dać dobre wyniki albo złe wyniki. Nie wiadomo, znaczy w sensie wyniki, w sensie umożliwienia rozwoju albo zahamowania rozwoju. Podam taki przykład. Ustawowo w semestrze powinni studenci zrealizować około trzydzieści E C T S. Jeden taki punkt odpowiada mniej więcej dwudziestu siedmiu godzinom pracy nauczyciela i studenta. Wyobraźmy sobie, że student, że nauczyciel pracuje cztery godziny tygodniowo, student pracuje, e, znaczy to na, przepraszam, na e, tydzień wypadają dwa, piętnastotygodniowy semestr, student pracuje dwie, e, e, pracownik pracuje cztery godziny, student pozostałe pięćdziesiąt godzin chyba, tak? Dobrze? Dobrze. No i teraz, proszę Państwa, co się dzieje? Nauczyciel dzięki swojej ciężkiej pracy powoduje, że może pracować mniej. No bo przerzuca część zajęć do sieci, usprawnia proces. Student też w konsekwencji dobrych materiałów pracuje mniej w tygodniu. To znaczy, że trzeba mu dołożyć trochę roboty, żeby wyrobił te swoje pięćdziesiąt cztery godziny. A jeżeli się nie dołoży, no to co? Nie wiadomo, co z tym zrobić, proszę Państwa. Jest to rzecz, którą trzeba będzie dopiero przegryźć. Bo może się okazać, że się nie opłaci y, usprawniać procesu dydaktycznego. Może to być hamulec, ale może też być pozytywne zjawisko, ponieważ przestaniemy wreszcie rozliczać nauczyciela za godziny face to face i godziny programowe. Może zaczniemy rozliczać według efektów, jakie daje, czyli osiągania tych zaleceń K R K i dziękuję bardzo. I yy, właśnie tych punktów zaliczeniowych, czyli godzin pracy. Zobaczymy, jak to będzie. Jest to pewna nadzieja, ale pewne i zagrożenie. Drugim, drugą nadzieją w jakiś sposób i równocześnie zagrożeniem, czy powiedzmy czynnikiem ujemnym, jest nadzór państwa, czyli nadzór ministra nad funkcjonowaniem uczelni poprzez Państwową Komisję Akredytacyjną, która nie będzie sprawdzać, czy dobrze uczymy i czy dużo uczymy, tylko będzie sprawdzać, czy jesteśmy zgodni z zarządzeniami.
I teraz, ponieważ tu też zasiadają nauczyciele akademiccy, to pojawia się pytanie, czy oni będą chcieli interpretować te zarządzenia na korzyść rozwoju, czy wprost przeciwnie. Tego nie wiemy dziś. Wobec czego można powiedzieć, konkludując niejako, że wszystko w rękach nauczycieli akademickich. Jak wyinterpretują i jak wy-, wynegocjują swoją pozycję z paką i z ministrem, taki będą mieli. A jest pewna trudność. Wczorajsze warsztaty, które prowadzimy, pokazały, że na przykład istnieje tendencja w niektórych uczelniach, żeby tylko formalnie zamienić sposób oceny przedmiotów, przypisując z tych ze standardów nauczania na K R K. Znaczy jak tam w K R K jest napisane, że trzeba coś tam osiągnąć, na przykład inżynier powinien się umieć zaprojektować prosty mechanizm, nie wiadomo czy to jest dźwig, czy huśtawka, ale prosty mechanizm, to teraz pozostaje kwestia tylko, żeby to w jakiś sposób przenieść na godziny programowe, posługując się starymi, dobrymi standardami kształcenia. Jeżeli tak się postąpi, no to oczywiście nie wykorzysta się tej możliwości. Więc konkluzja jest, proszę Państwa, taka, że wprawdzie nie zrobiono wszystkiego, co można było zrobić, ale też jest pewna szansa, że społeczności akademickie coś potrafią z tego zrobić. Przy czym trzeba pamiętać o dwóch myślach Druckera, które mnie się bardzo podobają. Że uczelnia nie jest po to, żeby dobrze się w niej czuli nauczyciele, tylko po to, żeby społeczeństwo miało coś z tego. To jest wolne tłumaczenie. A druga, że turbulencje, czyli za, za, zaburzenia same w sobie nie, nie są niczym złym. Złym jest stosowanie starych metod w warunkach turbulencji. Więc jeżeli będziemy, nie potrafimy wyjść poza, poza schemat, w którymśmy dotąd funkcjonowali, to prawdopodobnie nie potrafimy poprawić edukacji, chociaż ustawa stwarza pewne możliwości. Dziękuję bardzo.